Siemano wam, dzisiaj nagrywam unboxing z multipackiem. Tak, multipack, który zawiera 6 saszetek i dwie karty limitowanej edycji. Zakupiłem, moja siostra zakupiła mi w Tesco za 25 zł. Każda saszetka zawiera 6 kart. Oczywiście. No to dobra, zacznijmy otwierać. Mamy jedną saszetkę. Dwie już, no dobra. To odłóżmy na bok. Dobra, mamy tak. Kartę limitowaną, następną i dobra, mamy 6 saszetek. Później wam pokażę, co mi się, jakie limity. Mamy Neymar, GC, Fabregas, GC, Fabregas i Neymar. No dobra, zacznijmy od Fabregasa. Może coś dobrego mi się trafi. Dzisiaj będę akurat nożyczkami otwierał, bo zawsze otwierałem tak normalnie, czyli rozrywałem, no ale dzisiaj pozwoliłem sobie nagrywać, raczej otwierać saszetki z nożyczkami. No, coś się nie chcą wychodzić karty. Dobra, mamy. No i jeszcze jedna karta tam została, ale więc tak mamy Kokę na masterze, Martins, mamy Defensive Rock Abidal, nie mam, nie znam tego. I mamy Arsenal. No dobra. Aha, jeszcze ta jedna karta, co nie chciała nam wyjść, to jest bazóweczka. No dobra, GC. A i zapomniałem, miałem nożyczkami. A już miałem, prawie już bym otworzył normalnie. Czyli rozrywając mamy. Oj, nie chcą mi wychodzić te karty. Dobra, więc mamy tak. Schalke, Anderlecht, fans favorit z Arsenalu.
Moskwa, Joe Hart z Manchester City i Lima z Benfiki. Dobra, nic ciekawego, może mi się coś w Neymarze uda trafić. Nie wiem, może jakiś double by wpadł. Wreszcie, dawno mi nie wpadł, więc zadowolony byłbym. Myślę, że naprawdę coś dobrego mi się trafi. Może limity. W tym jest dobra sprawa, dlatego że można sobie podejrzeć limity. No ale moja siostra się tam nie zna na tych kartach, no i nawet nie wiedziała, jakie są limity. Tą saszetkę musiałem rozerwać, bo karty nie chcą wychodzić. Mamy Bayern Monachium, Ajax, Sporting Club de Portugal, mamy Messiego na Masterze, Błaszczykowski, którego nie mamy, no i Basel. Dobra, następna saszetka z Fabregasem. Dobra, tą też już rozerwę. No i znowu mamy chyba... Nie wiem, czy wtedy też miałem... A nie, to jest Philipp Lahm, Bayern Monachium. Ajax. Moskwa. Jest! Inviti Venes! Następny! Tak, mamy Inviti Venes! Znowu! W puszce mi się trafił. Teraz mi się trafił w multipaku. Tak, dobrze. Bardzo ładnie, tak. Już sobie go kładziemy. Tak, mamy Inviti Venes znowu. Po raz drugi. No i mamy Liverpool i klub Atletico de Madrid. Jest, mamy już go. Mamy Inviti Venes, mój trzeci. No, ale dobrze, coś wreszcie mi wpadło. Czy coś jeszcze mi wpadnie? Nie sądzę. Oj, mamy Toni Kroosa. A jak jeszcze by mi legenda wpadła, ale fajnie byłoby. No ale Ajax, Basel, Dunkest, Donetsk, Real Madrid, Toni Kroos, nie mam, Key-Player, Szczęsny i Balotelli z Liverpool. Nie ostatnia saszetka. Zobaczymy z Neymarem. Proszę cię, Neymar, przynieś coś jeszcze dobrego.
Tak, żeby było coś fajnego. Znowu nie do końca. O, teraz. Dalej wychodźcie. <laughs> O, i mamy. I mamy Chelsea, Arsenal, Schalke. No i mamy On to Watch, Bonucci, z Juventusu i Malmo. Saszetki bardzo dobre nawet, powiedziałbym. Mamy Invitivenes. No i pierwsza limita. Myślę, że to będzie Neuer, bo on mi się bardzo często trafia. Miałem rację. Kodzik będzie na wydanie, ale to już później. No i teraz druga limita. Nie wiem, może, nie wiem, ktoś z Realu albo z Bayernu. I mamy Sterling z Liverpoolu. Nie mam go. Nawet fajnie on wygląda. Ale coś tutaj dziwnie, bo jakby powietrze mu podeszło. No fajna karta, fajna, fajna, fajna. No to mamy te karty. Arjen Robben. Mamy tak, Neuer i mamy Sterling. No teraz mamy tak. Tutaj mamy, zaraz wam pokażę, tylko muszę posegregować. Bardzo się cieszę, były dwa ostatnie te multipaki, o siostra wybrała. No i dobrze mi wybrała, bo mamy następnego Invitivenes. Oczywiście on leci na sprzedaż, bo już tak trochę już zaczyna sprzedawać karty. No i myślę, że uda mi się niektóre sprzedać karty. Mamy tak, Kokę na masterze, Abidal, Anderlecht, Arsenal, Błaszczykowski, Messi, Ajax, Moskwa, Basel, Real Madryt, Arsenal, Roma. Arsenal powtórka, Limitka jedna powtórka, ale i tak się cieszę, bo mam chętnych na limitki. No, dobra, a tu mam tych niecały centymetr, może pół mam tych specjalnych, to tylko 6 saszetek. A tutaj z bazóweczki to mamy tak. Sporting Club de Portugal, Ajax, Bayern Monachium, Benfica, Manchester City, Moskwa, Schalke, tak, Malmo, Basel, Sporting Club de Portugal, Arsenal, Philipp Lahm, czyli Bayern Monachium, Club Atletico de Madrid, Liverpool, Basel, Ajax, Donetsk, czy jakoś tak, Chelsea, Liverpool, Balotelli, Arsenal, Wojciech Szczęsny, Schalke, Malmo i Juventus oraz Invitivenes, Arjen Robben, Limita Manuel Neuer i jeszcze limitka Sterling. Tak. Dzięki za wyświetlenia w poprzednim odcinku oraz zapraszam na mojego fanpage'a na Facebooku pod nazwą Kolekcjoner Nawrocik. Dzięki za filmik. Cześć!